Puk, puk, halo, halo, wstajemy, wstajemy, kochani, wstajemy, moi mili. Dzisiaj jest czwartek, 19 marca, witam Was serdecznie. Cieszę się, że będziemy mogli razem otwierać Boże Słowo i je czytać. Dzisiaj przygotowałam dla Was coś z Księgi Izajasza, 6 rozdziału i 8 wersetu. I usłyszałem głos Pana mówiącego, kogo mam posłać, kto by nam poszedł? Odpowiedziałem, oto ja, poślij mnie. Wow, takie odważne słowa, prawda? Czasami nam się wydaje, że Bóg potrzebuje takich silnych ludzi, że Bóg potrzebuje ludzi, którzy znają się na rzeczy, którzy mają pewne umiejętności, którzy wiedzą, jak to zrobić, że Bóg wybiera takich ludzi i oni po prostu idą, robią i wszystko im się udaje i jest elegancko. Potem można opowiadać wspaniałe doświadczenia. Tymczasem Bóg cały czas szuka ludzi, którzy będą dostępni, którzy będą chcieli. Izajasz nie był idealną osobą, był tak samo grzeszny jak ktokolwiek inny na tej planecie, jednak był dostępny. My czasami myślimy, że musimy osiągnąć pewien poziom relacji z Bogiem, pewien poziom oczyszczenia od grzechów, pewien ład i porządek w naszym życiu domowym. Musimy zdobyć pewne umiejętności, musimy się czegoś nauczyć i dopiero wtedy będziemy gotowi. Wtedy, jak Bóg powie, Agata, chodź, no to ja popędzę, tak? Ja wtedy będę całkowicie przygotowana. Tymczasem Bóg mówi do nas, chodź, w momentach zupełnie nieoczekiwanych, wydających nam się, że są nieadekwatne do sytuacji. Jak to, Boże, jak ja mam pójść teraz? Jak ja mam pójść, jeżeli ja mam czwórkę dzieci, których nie mogę wyżywić, jeżeli ja mam bałagan w mojej relacji z mężem, jeżeli ja chodzę do kościoła co 4 tygodnie, bo po prostu nie mam siły, padam na pysk i nie mam po prostu energii. Boże, jak ja mam jeszcze Tobie służyć? W jaki sposób Ty mnie możesz użyć, jeżeli jestem w tak trudnej sytuacji? Jeżeli ja mam taką i taką chorobę, jeżeli ja się zmagam z takim i z takim problemem, jeżeli jestem w trakcie naprawiania różnych rzeczy i mi nie wychodzi, jestem obciążony ponad miarę. Jeżeli Ty do mnie teraz mówisz chodź, to jak ja mam to zrobić? Ja już teraz nawet nie daję rady z tym, co mam. Pamiętam, jak wiele lat temu żeśmy zakładali kościół uliczny i Bóg powiedział: Agata, róbcie to w sposób regularny na ulicy, co tydzień wychodźcie do ludzi, nie od czasu do czasu, ale weźcie na siebie, na swoje barki taki obowiązek, że bez względu na pogodę, bez względu jak się będziecie czuli, będziecie zawsze w pewnym miejscu w Gdańsku i będziecie służyli ludziom dobrą nowiną, dobrym słowem, ciepłym ubraniem, ciepłą zupą. I pamiętam, że byliśmy wtedy w takim momencie, kiedy ja pracowałam na 2 etaty, mój mąż na 2 etaty, dwójka dzieci.
Mieliśmy duże obciążenie związane z naszą ciocią, która mieszkała u nas, 90-letnią ciocią, która miała Alzheimera i wymagała ciągłej opieki. Byliśmy przeciążeni, byliśmy przeładowani, czuliśmy, że nawet szpilki już nie wciśniemy w nasze życie. I w takim momencie Bóg mówi do nas: chodźcie na ulicę, poświęćcie jedno popołudnie innym ludziom. Pamiętam, że to dla nas była abstrakcja. Myśleliśmy, ale jak, Boże, jak? Ani nie mamy pieniędzy, ani nie mamy czasu, ani nie znamy ludzi w Gdańsku, którzy mogliby nam w tym pomóc. Jednak kiedy Bóg powołuje i ty powiesz tak, zdecydujesz się, pomimo tego, że wydaje się to niemożliwe dla ciebie, to Bóg wtedy zaczyna robić cuda wokół ciebie. I nagle znajduje się czas, znajdują się pieniądze, znajdują się ludzie, zaczynasz mieć siłę, chociaż wcześniej jej nie miałeś, ponieważ powiedziałeś Bogu tak. Izajasz powiedział Bogu tak. Zgłosił się na ochotnika, chociaż z pewnością nie czuł się gotowy. Nie czuł się, że z nim jest wszystko okej, jest w porządku, jest super przygotowany, ale był chętny, a Bóg błogosławi ludzi, którzy są chętni. On zrobi wszystko, żeby twoją chęć, twoje oddanie, twoje poświęcenie nie poszło na marne. On wyciągnie z ciebie rzeczy, o których nie miałeś pojęcia, że istnieją. On właduje w ciebie swoją energię, swojego ducha, pomysły, także zaczniesz robić rzeczy zupełnie niesłychane, które ci się nie śniły. Kiedy jesteśmy chętni, dzieją się cuda. Jeżeli jesteśmy dostępni dla Boga, Bóg zrobi całą resztę. Kwestia taka, żebyśmy nie mówili nie, żebyśmy się nie wycofywali, żebyśmy nie mówili: Boże, to nie dla mnie, to jest zbyt wielkie. Ja nie jestem w stanie żyć takim życiem. Nie jestem w stanie wkładać energii w te sprawy, do których mnie przekonujesz. Jeżeli będziemy się wycofywać, jeżeli stchórzymy, jeżeli uznamy, że nie ma tu miejsca dla Boga, to równocześnie się skurczymy, zmalejemy. Nie damy dostępu do swojego życia Duchowi Świętemu. A On pragnie nam błogosławić. I On wie, że jeżeli pójdziemy za tym, co nam wkłada do serca, jeżeli On nas do czegoś przekonuje, to nawet jeżeli będzie się to wydawało, że to już jest przegięcie z Jego strony czy ze naszej strony, jeżeli to zrobimy, że już nie mamy czasu ani siły, że pękniemy po prostu, to jeżeli to zrobimy, to doświadczymy czegoś niesłychanego. Po prostu zacznie się dziać rewolucja w naszym życiu. Te sprawy, które są niepoukładane, zaczną się układać. Dlatego, że czasami Bożym rozwiązaniem na nasze problemy, na nasze modlitwy jest zrobienie zupełnie czegoś innego, niż sobie wyobrażamy. Bóg wskazuje nam drogę wyjścia. Czasami jest to skupienie się na innych sprawach i innych ludziach, I w ten sposób doświadczamy uzdrowienia dla swojego własnego życia. Dlatego jeżeli słyszysz, że Bóg ciebie do czegoś namawia, jeżeli Bóg pragnie, żebyś poszedł do ludzi złamanych, może samotnych matek, może dzieci, które są na ulicach i ćpają i robią głupie rzeczy. Jeżeli Bóg pobudza twoje serce, bo ono jest wrażliwe na Jego głos i wie, że chciałbyś w ten sposób pomagać, chciałbyś coś zrobić dla innych. I nawet jeżeli wiesz, że na ten moment nie masz doświadczenia, nie wiesz, jak to zrobić, nie masz pieniędzy, nie masz pomysłu, nie masz ludzi, którzy by cię wsparli, to powiedz Bogu tak, oto jestem. Zgłaszam się na ochotnika. Jestem, Boże, dla Ciebie dostępna, bo wierzę, że to wszystko nie będzie ze mnie szło. To nie będzie moją własną mocą dokonywane, tylko przez Twoją obecność w moim życiu. Drogi Boże, my Ci dziękujemy za to, że Ty jesteś, że Ty nas powołujesz, że Ty cały czas masz cudowne pomysły odnośnie nas, jak nasze życie ma wyglądać. I wołam o to, żebyśmy byli chętni, żebyśmy byli ochotni, ochotnego serca, by wykonywać Twoją wolę, żeby odpowiadać na Twoje wołanie. My pragniemy iść za Tobą i tak jak Ty jesteś twórczy, niesamowicie pracowity, cały czas coś robisz i stwarzasz, tak samo my chcemy Ciebie naśladować. Pragniemy, żeby nasze serca były dostępne, żeby były otwarte na to, co do nas mówisz i żebyśmy chcieli wkroczyć w te nowe sfery, żebyśmy chcieli się zaangażować do tego, do czego nas nakłaniasz, pomimo tego, że wydaje się nam, że nie wiemy, jak to się wydarzy, ale ufamy Tobie. Jeżeli Ty nas do czegoś przekonujesz, to znaczy, że to się wydarzy i to będą wielkie błogosławieństwa z tym związane. I chcemy już to oglądać, chcemy widzieć, chcemy się cieszyć, chcemy doceniać to, co Ty robisz dla nas i dla innych ludzi przez nas. Ty, Boże, lubisz zmieniać świat przez ludzi, zmieniając ich od środka i wylewając potem swoje błogosławieństwo dookoła. Dziękujemy Ci za ten dzisiejszy dzień, który jest pełen wyzwań i okazji do działania, i okazji do słuchania Twojego głosu. Dziękujemy Ci, że dałeś nam swoje słowo, które nas napomina i prowadzi. I za ten dzisiejszy werset, który nas zachęca do tego, żeby być dostępnymi dla Ciebie, żeby mówić Tobie tak za każdym razem, jeżeli Ty nas do czegoś powołujesz, nawet jeżeli to przerasta nasze wyobrażenia, to wiemy, że to nie będzie się opierało na naszej mocy, tylko na Twojej, ponieważ Ty chcesz dokonać cudu i to jest wspaniałe. Dziękujemy Ci w imieniu Jezusa Chrystusa za wszystko. Amen. Amen. Kochani, idźcie i działajcie z mocą dzisiaj. Rozpoznajcie Jego wolę, powiedzcie Jemu tak i róbcie to, co On wam pokazuje i okaże się, że następny krok będzie za chwileczkę przez Boga naświetlony, rozjaśniony i się okaże, że będziecie wiedzieli, jaką drogą idziecie. Tak więc już się nie mogę doczekać waszych doświadczeń. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Pa, pa!